Dzień dobry. Wanda Chotomska się kłania i zaprasza do słuchania. Proszę Państwa, to jest pierwsza moja książka. Pierwsza moja książka wydana była w roku 1958, a teraz jest wznowiona, wydana przez wydawnictwo Muza w serii Muzeum Książki Dziecięcej poleca. Z ogromną przyjemnością polecam Państwu tę książkę do wysłuchania. Mysia mowa. Raz mysi król z mysi kiszek taki rozkaz dał dla myszek. Rozkazuje wszystkim myszom, które mówią oraz piszą. Słowo kot jest zakazane i ma być nieużywane. Kto kot powie lub napisze, ten precz pójdzie z mysi kiszek. Od tej pory w państwie myszy tych trzech liter się nie słyszy. Nikt nie pisze już kotara, lecz szczurara lub myszara. Wszyscy mówią na kotlety raz myszlety, raz szczurlety. Nie wierzycie? No to dzisiaj posłuchajcie mowy mysiej. Zapraszam.